Ogólnie spójrzcie, tutaj jest taka, takie dwie ankiety i te ankiety chodzi o to, że jak widzicie, tutaj jest taka, takie dwie ankiety. I to, i to jest ogólnie jako jedna ankieta, ale nie da się dziesięciu mm, no, głosów dać tutaj, no wiecie, tych. Tutaj daję, tutaj, tutaj wy zagłosujecie na swoją ulubioną legendę. To taki eksperyment można społeczny, która legenda jest najbardziej y, lubiana. No oczywiście faworytem jest Sigma Leon, faworytem jest Spike i faworytem jest Kruk. To są y, postacie, które są akurat no ta, tak bardzo na topie. Ale, y, ale jak się, ja się te, tutaj zainspirowałem od Zero Two i u Zero Two, no widzowie Zero Two na Discordzie wybrali Chest- Chestera. Bo jak ja widziałem TikToka z Zero Two, gdzie pokazywali to, to możecie zobaczyć, jak, to możecie zgadnąć, jaka była moja reakcja. Okej, to tutaj zagłosujcie i sprawdzę, i zrobię potem film, no podobny do Zero Two, gdzie sprawdzę, która legenda jest najbardziej lubiana. Nara.